Chyba musisz dalej. Ej, no co? Płyń, makra.
Płyniemy sobie z żoną rzeką Bystrzycą od Kątów Wrocławskich do Jarnołtowa albo jeszcze dalej. Zobaczymy jeszcze, gdzie wysiądziemy. Fajna dzika rzeka. Dzisiaj stan wody jest troszkę wyższy niż normalnie. W Jarnołtowie na drogowskazie 1,20 m pokazuje, więc przyjemnie się płynie. Nie jest jeszcze jakoś za dużo tej wody też, także fajnie. I co? I tyle. Zapraszam na wspólny spływ. Zrobimy sobie jedzonko po drodze i na spokojnie trenujemy pływanie, bo już w drugiej połowie maja płyniemy po górskich rzekach w Albanii packraftami. Także będzie bardzo ciekawie. Testujemy nowe plecaczki River Trek 75 litrów. Bardzo fajnie się na razie sprawdzają. Są worki z szelkami, ale szelki są takie porządniejsze. O. Naprawdę fajnie to działa. Dodatkowo jak się trochę powietrza w plecaku zamknie, to bardzo miło leży na plecach, jest mięciutki i przyjemny.
Będziesz miał film z przekleństwami.
Nie.
I potem co? Będziesz musiał...
Kaczkę zrobimy. <laughs> Ale syf.
Ja jeszcze chyba bardziej adrenalin daje. Spokojnie do
Tak, nagrywam to, bo żyjesz. Mega głupią rzecz zrobiliśmy. Wydawało nam się, że będzie ok, a jednak odwój jest ambitny tam i ciągnie z powrotem.
Zobaczyć, zmiana wymiar.
No to zobaczę. No, spróbowaliśmy. Dużo błędów. Brak rzutki.
No ale się udało. Na szczęście. Jak się czujesz? Nie wiem, czy to wrzucimy. <laughs> Ale na pamiątkę sobie zostawimy. No.
No, nie zmieszczą się, słuchaj, gaśnie.
Tym razem już bezpiecznie. Nie ma próbowania.
Miejsce dobijania.
Marysia właśnie uznała, że panicznie boi się jazów. Że nawet wodować się za jazem boi. Tu dopiero odetchnęła. No ale w sumie dobry kierunek. A ja wam powiem, że zaopatrzyłem się w kamerkę wodoodporną DJI Action Osmo 5. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Brakuje mi jeszcze mocowań, muszę coś wymyśleć. W Albanii będziemy mieć kaski na pewno, także może na kasku uda się zaczepić kamerę. Albo gdzieś na plecaku sobie zrobię, także można było na dziobie packraftu założyć. Zobaczymy, jak to będziemy ogarniać wszystko. No ale fajnie, fajnie to działa. Do 20 metrów pod wodę wytrzymuje, bez żadnych dodatkowych obudów. Fajnie nagrywa, naprawdę.
No i tak.
Mogę się tak.
Lepiej niż z jazu? <laughs>
Na ten packraft tu łazi.
Kolejna zwałka nie do przejścia. Męczące. Płyniemy dalej.
No nie! Dlaczego mnie nagrywasz? Tej nierównej partii. No co się brzydko? Nie możesz. O, statkiem.
To co, ty tutaj uciekasz? A ja próbuję dalej. Do auta. Marysia już spakowana. A ja płynę dalej po samochód. Nie wiem, ile mam do przepłynięcia, z 500 metrów? Kilometr.
I jeszcze dużo marszu widzę.
A potem 2 kilometry z buta.
Albo więcej.
A tu jest knajpa dobra, więc Marysia zostaje w dobrej knajpie.
Na browar.
<laughs>
Ja już potrzebuję wypić browary.
10 kilometrów za nami, Bystrzycą. Konkretna trasa.
I próba śmierci.
<laughs> No to było straszne.
I masa powalonych drzew. Ciężko było.
No taka trasa dla... No nie jest to prosta, spokojna rzeka, tylko trochę trzeba się namęczyć. Tak, tam jest pasieka. Pa, pa. Dam znać, jak wyjdę z wody. Słuchajcie, wylazłem z wody. Jeszcze 2 kilometry przepłynąłem. Jestem w samotworze. Pakuję się. Mam 2 kilometry do auta na piechotę. I tyle z wyprawy. Pamiętajcie, żeby raczej omijać jazy niż próbować. To, co zrobiliśmy, to chyba wszelkie możliwe zasady bezpieczeństwa złamaliśmy. Po prostu to było głupie, kretyńskie i... No i tak, zachowaliśmy się jak dzieci. Dobrze, że się skończyło tak, jak się skończyło. Okazało się, że ten odwój nie był aż tak straszny. Marysia dała radę się odbić od tego i odpłynąć, ale no, mi się ręce trzęsły jeszcze długo. Panika w oczach. I naprawdę nie ma jak pomóc. Nie ma jak pomóc, bo z góry się nie da podejść. Nawet jak jest płytko po łydki, to ta woda po prostu człowieka zetnie. Od drugiej strony też się nie da. Także na takie akcje to ze dwie osoby po dwóch stronach z rzutkami. Nie wiem.
Jedziemy właśnie dlatego jedziemy na ten wyjazd do Albanii. To będzie szkoleniowy wyjazd, tak jak organizator powiedział. Wypraw górskich sami nie zorganizujemy ani sobie nie popłyniemy, ale da nam to wiedzę o tym, jak zachować się na rzekach nizinnych. Na to liczymy. Właśnie, żeby takich głupich błędów nie popełniać, że jak nam się wydaje, że może się uda, to żeby wiedzieć, że jednak może się nie uda. No i tym optymistycznym akcentem ja się zbieram, jadę po Marysię, która pewnie coś tam sobie dojada w restauracji. No i tyle. Do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że już niedługo się na jakiś biwaczek wybiorę, bo Artur już mnie męczy, najmłodszy, żeby gdzieś pójść na noc. Z psem koniecznie. Także do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.